Jesteś koło szpitala, który jest właśnie tutaj! Ale Idź chciałam tam. jechać do Izby przyjęć. Idź tam! Wynocha z mojego auta już! Wynocha z, z mojego przyjem. auta już! Nie, nie mam pojęcia, gdzie ja jestem i chciałabym się dowiedzieć, gdzie jestem. Niech pan się na chwilę uspokoi. Mówię ci kobieto, że jesteśmy na miejscu. Powtórzę jeszcze raz: jesteśmy na miejscu, więc wyjdź z mojego auta już! Tu jest ta Wyjdź przyjem? z mojego auta już! Więc tu jest ta... On z mojego auta! Już! Dlaczego się tak unosi? Bo mnie kurwa nie słuchasz! Wypierdalaj natychmiast! Nie słuchasz mnie. Nie słuchasz mnie. Dziewięć! Dziewięć! No dalej! No dawaj! Dwoń! Powiedziałem! Wypierdalaj! Wyglądasz Wynoś się z mojego auta! Wyglądam tak, bogadam z Debilem! Von! Już! Proponuję. Już! Wiesz, może gdzie jesteśmy? Kurwa, mać cały czas ci tłumaczę, że jesteśmy na miejscu. Naprawdę? No ja, pierdolę! A meba społeczna. Gdzie ja jestem? Jesteś koło szpitala. Gdzie? A teraz wyjdź z mojego auta! Witam. Czy mógłbyś ją wyciągnąć?